Minął rok od bitwy na Łuku Kurskim. Było lato 1944 roku, a wojna dotarła do przedwojennych ziem Polski. Obrona niemiecka opierała się na linii Wisły. Na przełomie lipca i sierpnia oddziałom Armii Czerwonej udało się sforsować rzekę i na południe od Sandomierza zdobyć i umocnić przyczółek na lewym brzegu rzeki. Wymagało to szybkiej i stanowczej reakcji Niemców. W innym przypadku Wehrmachtowi groziło załamanie się linii obrony opartej na największej rzece Polski. Zadanie zlikwidowania przyczółka powierzono IV Armii Pancernej, a dokładnie jej trzeciemu Korpusowi Pancernemu, w którego skład wchodziły 16. Dywizja Pancerna, 3. Dywizja Pancerna oraz 20. Dywizja Grenadierów Pancernych. W celu wzmocnienia natarcia do 16. Dywizji Pancernej, która posiadała niewielką ilość czołgów, przydzielono dodatkową jednostkę. Był to 501. Batalion Ciężkich Czołgów wyposażony w najnowszy Tiger II. Miesiąc wcześniej pojazdy te weszły po raz pierwszy do walki. Miało to miejsce w Normandii. Teraz przyszedł czas na ich debiut bojowy na froncie wschodnim. Przyjrzyjmy się nieco niemieckim jednostkom biorącym udział w walce. Trzecia Dywizja Pancerna została sformowana w 1935 roku, biorąc udział w kampanii w Polsce, Francji i Związku Radzieckim. 16. Dywizja Pancerna powstała w 1940 roku i wzięła udział w walkach na Bałkanach i przeciw ZSRR. Obie te jednostki były doświadczone i miały za sobą długi szlak bojowy. Wspierająca je 20. Dywizja Grenadierów Pancernych nie była aż tak doświadczona. Powstała latem 1943 roku. Brała udział w walkach pod Kijowem i nad Dnieprem. Walczyła także m.in. o Winnicę na Ukrainie. Zatrzymajmy się teraz na dłuższą chwilę przy wspomnianym 501. Batalionie Czołgów Ciężkich wyposażonym w tytułowe Tygrysy. Większość Tigerów stanowiła wyposażenie samodzielnych batalionów czołgów ciężkich. W zależności od potrzeb podporządkowywano je różnym dywizjom i wysyłano tam, gdzie były najbardziej potrzebne. W okresie, o którym mówimy, jednostka Tygrysów liczyła 45 czołgów. Czołgi były zgrupowane w trzech kompaniach liniowych oraz kompanii dowódczej. W kompanii dowodzenia znajdowały się trzy czołgi Tiger II, z czego dwa z nich w wersji dowódczej. Każda z kompanii liniowych składała się z 14 czołgów. Dwa z nich wchodziły w skład dowództwa kompanii, a pozostałe 12 było rozdzielone pomiędzy trzy plutony po 4 czołgi każdy. Oprócz tego w składzie jednostki znajdowało się wiele innych pojazdów pomocniczych, takich jak motocykle, ciężarówki, transportery opancerzone, ciągniki ewakuacyjne czy wozy przeciwlotnicze. Skoro już znamy organizację 501 Batalionu Czołgów Ciężkich, przyjrzyjmy się jego historii. Jednostka ta powstała 5 października 1942 roku. Po odbyciu szkolenia 8 listopada 1942 roku zostaje podjęta decyzja O wysłaniu batalionu do Afryki. Jednostka toczy tam ciężkie boje aż do 17 marca 1943 roku, gdy wszystkie załogi batalionu wraz z czołgami zostają przekazane do siostrzanej jednostki, również operującej w Afryce, a mianowicie 504 Batalionu Czołgów Ciężkich. We wrześniu 1943 roku 501 Batalion zostaje odtworzony w niemieckim Paderborn, a także na kilku francuskich poligonach. W grudniu 1943 roku zostaje wysłany na front wschodni i toczy ciężkie walki na Białorusi. Gdy 22 czerwca rozpoczyna się wielka radziecka operacja pod kryptonimem Bagration, do dyspozycji jest jedynie 20 Panzer VI. W wyniku ciężkich walk na przełomie czerwca i lipca jednostka traci wszystkie czołgi. Już w lipcu na poligonie w Ohrdruf rozpoczęto kolejną odbudowę jednostki. 5 sierpnia nadchodzi rozkaz jak najszybszego wysłania batalionu na front w południowej Polsce. Do tego czasu jednostka otrzymała 31 najnowszych czołgów Tiger II, w tym 3 w wersji dowódczej. Były to jak dotąd wszystkie czołgi tego typu w tej wersji, jakie w ogóle wyprodukowano. 31 maszyn to sporo mniej od etatowej liczby 45 wozów. Taka ilość wystarczyła na wyposażenie kompanii dowodzenia oraz drugiej i trzeciej kompanii liniowej. Tigery zostały załadowane na platformy kolejowe i wyruszyły w drogę na front. 9 sierpnia 501 Batalion dociera do stacji kolejowej w Kielcach, gdzie czołgi zostają wyładowane. Podczas przemarszu z miejsca wyładunku na pozycje wyjściowe do ataku awarii uległo wiele czołgów. Były to w głównej mierze usterki przekładni bocznych. Do miejsca koncentracji o własnych siłach dotarło jedynie 8 Tiger II i tylko tyle można było wprowadzić do walki. Reszta wozów musiała zostać poddana naprawom. Jak zatem widać, czołgi bardzo źle zniosły przemarsz ze stacji kolejowej. Spotykałem się z informacjami, że prędkość poruszania się po piaszczystym terenie nie wynosiła więcej niż 10 czy 15 km na godzinę. Gdy 11 sierpnia natarcie na kierunku Szydłów, Oględów, Staszów rozpoczęło się, przyczółek uchwycony przez Armię Czerwoną został wzmocniony i rozbudowany. Sowieci oprócz rozległych pól minowych, dział różnego kalibru i przeznaczenia również mieli do dyspozycji swoje tanki, w tym także czołgi ciężkie. Na drodze Niemcom staną czołgi średnie T-34 i T-34-85 z 52. i 53. Brygady Pancernej Gwardii oraz ciężkie IS-2 z 71. Pułku Czołgów Ciężkich Gwardii. Przyjrzyjmy się nieco historii oraz organizacji tych jednostek pancernych. 71. Pułk Czołgów Ciężkich Gwardii wszedł do walki wiosną 1944 roku. W jego skład wchodziło etatowo 21 czołgów IS-2.
Jeden wóz znajdował się w sztabie pułku, a pozostałe 20 maszyn było rozdzielone pomiędzy cztery kompanie. Każda kompania składała się z czołgu dowódcy kompanii oraz dwóch plutonów po dwa wozy każdy. W skład radzieckiej brygady pancernej wchodziło w tym okresie 65 czołgów średnich. Rankiem 11 sierpnia 1944 roku rozpoczyna się niemieckie natarcie. Batalion Tygrysów operuje pod rozkazami 16. Dywizji Pancernej. Obrońcy byli jednak dobrze przygotowani. 16. Dywizja Pancerna traci w wyniku walk kilka czołgów Panzer IV. Początkowo, pomimo strat, natarcie idzie po myśli atakujących. Do wieczora udaje się opanować Szydłów i Oględów, a także odrzucić oddziały radzieckie za rzekę Czarna Staszowska. Natarcie zostało jednak powstrzymane na przedpolach Staszowa. Ceną za to miało być uszkodzenie kilku tygrysów ogniem armat kalibru 76 i 57 mm. 12 sierpnia Niemcy ponownie próbują zdobyć Staszów. Do akcji ponownie wysłanych zostaje tylko 8 czołgów Tiger II. Natarcie wyprowadzone ze zdobytego dzień wcześniej Oględowa poprzedza przygotowanie artyleryjskie. Z wysuniętych posterunków do sztabów radzieckich brygad zaczynają docierać meldunki o następującej treści. Czołgi gigantycznych rozmiarów wyjeżdżają z doliny. Początkowo myślano, że chodzi o dobrze już znane Pantery. Pomimo zaskoczenia nowym typem czołgu, udało się powolne kolosy wprowadzić w zasadzkę czołgów T-34-85 z 53. Gwardyjskiej Brygady Pancernej, wspieranej dodatkowo przez działa przeciwpancerne. W wyniku ostrzału zniszczone zostały 3 niemieckie czołgi, a pozostałe 5 wycofało się z powrotem do Oględowa. W dwóch ze zniszczonych pojazdów miało dojść nawet do wybuchu przewożonej amunicji. Były to prawdopodobnie czołgi z tak zwaną wieżą Porsche o numerach bocznych 124 i 113. Tygrysy wielokrotnie wpadały w pułapki, w których czołgi przeciwnika otwierały do nich ogień z dystansu od 400 do 800 metrów. Gdy czerwonoarmiści zdali sobie sprawę, że mają do czynienia z nowym czołgiem ciężkim, rozkazano otwierać ogień z odległości nie większej niż 400 metrów. Nie był to jednak koniec złej passy Niemców. W nocy z 12 na 13 sierpnia żołnierze radzieccy przypuścili atak na zajmowany przez Wehrmacht Oględów. Kompletnie zaskoczeni żołnierze 501 Batalionu, wycofując się, pozostawili we wsi trzy sprawne Tiger II, w tym dwa w wersji dowódczej, a więc wyposażone w dodatkową radiostację. Były to maszyny o numerach bocznych 234, 102 i 502. 13 i 14 sierpnia również były pechowe dla żołnierzy jednostki. Czerwonoarmiści zdobyli kilka pobliskich wsi, a wysyłane do walki dosłownie po kilka sztuk tygrysy za każdym razem ponosiły porażki. Wyjątkowo bolesny okazał się ogień czołgów IS-2 prowadzących ogień z zamaskowanych leśnych stanowisk. Dodatkowo po każdym wystrzale Staliny zmieniały pozycję, co utrudniało ich wykrycie. IS-2 miały zniszczyć od 4 do 7 Tigerów. Podsumowując, walki toczone w dniach 11 do 14 sierpnia miały dla Niemców bardzo niekorzystny przebieg. Batalion stracił bezpowrotnie według różnych źródeł od 6 do nawet 13 czołgów. Żaden z pozostałych Tigerów nie nadawał się do walki. Dowódca jednostki został zdjęty ze stanowiska. 16. Dywizja Pancerna straciła w walkach 11 Panzer IV. Jedynym pozytywem w całej tej sytuacji było przybycie pierwszej kompanii z 12 Tiger II. W taki właśnie sposób zakończyła się pancerna bitwa pod Oględowem. Walki na przyczółku baranowsko-sandomierskim trwały jeszcze wiele miesięcy. Mimo to batalion nie mógł nigdy wprowadzić do walki więcej niż 14 czołgów. Łącznie do końca sierpnia stracono 12 maszyn, z czego 3 udało się wysłać do Niemiec na kapitalny remont. W pierwszym tygodniu września sytuacja nie uległa poprawie, a jednostka utraciła kolejne 7 pojazdów. Warto wspomnieć, że w międzyczasie jednostka otrzymała 30 czołgów Tiger I z 509 Batalionu Tygrysów, który kierowany był do Niemiec w celu przezbrojenia na czołgi Tiger II. Jesienią, gdy linia frontu ustabilizowała się, 501 Batalion przeniesiono do odwodu, kończąc w ten sposób jego udział w walkach na przyczółku. Jak zatem widać, zgodnie z tradycją, debiut nowych niemieckich czołgów musiał być nieudany. Podobnie było z Panterami, które podczas bitwy na Łuku Kurskim odznaczały się sporą ilością usterek, czy z czołgami Tiger I, mającymi problem poruszać się wokół bagiennych terenów w okolicach Leningradu. Olbrzymim utrudnieniem musiała być dla Niemców wysoka awaryjność nowych czołgów, która skutecznie ograniczyła liczbę zdolnych do walki egzemplarzy. Dodatkowo spotkałem się z informacjami, że czerwonoarmiści mieli schwytać jednego z żołnierzy jednostki, który miał zdradzić im plany ataku na Staszów. Na zakończenie kilka ciekawostek. Biorąca udział w Paradzie Zwycięstwa w Berlinie jednostka uzbrojona w czołgi IS-3 została zorganizowana na podstawie biorącego udział w walkach o Staszów i Oględów 71. Pułku Czołgów Ciężkiej Gwardii. Z trzech zdobytych w Oględowie czołgów, dwa o numerach 102 i 502 zostały wysłane na testy do ZSRR. Z powodu ich masy i awaryjności problem stanowił sam transport tych pojazdów. Testy prowadzono na poligonie w Kubince pod Moskwą. Czołg o numerze 102 nie tylko nie osiągał podawanych w instrukcji prędkości, ale spalał za to jeszcze większą ilość paliwa. Następnie egzemplarz ten poddano testom ogniowym, podczas których został kompletnie rozstrzelany.
To właśnie w ich wyniku stwierdzono po raz pierwszy obniżenie się jakości pancerza i spawów w wyniku zastosowania gorszych materiałów. Już po 3-4 trafieniach na pancerzu miały pojawiać się odpryski i pęknięcia. W jednym z raportów podsumowujących testy miało paść zdanie, że Tiger II jest rozwinięciem czołgu Pantera z wykorzystaniem transmisji czołgu Tygrys i działa z niszczyciela Ferdynand. Czołg o numerze 502 do dziś można oglądać w muzeum w Kubince. Młodszy lejtant Aleksandr Oskin, dowodząc doskonale zamaskowanym czołgiem T-34-85, unieszkodliwił trzy niemieckie ciężkie czołgi. Za swoje zasługi w tej bitwie z rozkazu Prezydium Rady Najwyższej ZSRR 23 września 1944 roku otrzymał Złotą Gwiazdę Bohatera Związku Radzieckiego oraz Order Lenina. Reszta załogi otrzymała wysokie odznaczenia wojskowe. Chcę także dodać, że w tworzonej przez nas darmowej grze planszowej pod tytułem Kampania również możecie rozegrać podobną bitwę. Dostępne są obecnie wszystkie czołgi, które brały udział w tej potyczce. Zasady gry są tak skonstruowane, że tworzone przez graczy plutony czołgów odpowiadają ich historycznym odpowiednikom. Wielkie dzięki za wysłuchanie materiału. Bibliografia jak zwykle znajduje się w opisie filmu. Przy okazji zapraszamy Was na naszego Facebooka oraz Instagrama. Do usłyszenia.